Moi drodzy, na stronie eneba.com możecie kupować gry, a z kodem KRL otrzymacie 3% zniżkę. Link w opisie. Chyba z 60 osób do mnie napisało, żebym sprawdził tego moda. O, czyli widzę dopracowany. Kaiserreich! Moi drodzy, w Kaiserce miał miejsce update na Chiny. Czy coś dziwnego się tu stanie? Dobra, wszedłem sobie na Ligę 8 Prowincji. No i rzeczywiście, jest to jakieś inne dziwne drzewko. Kolaboracyjne i do zjednoczenia Chin. No nie wiem, pobawmy się, zobaczymy, co się stanie. Kurde, cały czas jakieś rewolty w tym kraju, pesantów. Co tu się dzieje, kurde? Boże, znowu jakieś ataki. Ojejku, znowu coś... Ojejku. Boże, jeszcze mi bombardują infrastrukturę. Dlaczego? O Jezus. Tak, wszystko jest pod kontrolą, <laughs> dokładnie tak. Oczywiście, tak, wszystko jest pod kontrolą, coraz lepsze eventy dostajemy na start. Wspaniale się zapowiada ta rozgrywka. I oczywiście teraz ucieka mi połowę armii, ponieważ moja armia postanowiła się <laughs> jednak zbuntować. O, kolejny wspaniały event. Dziękuję bardzo, Team Kaiserreich. Co? Ej, czy tutaj da się zrobić co? Aha, jeszcze zostałem wyrzucony z ligi. A nie, ta liga chińska upadła, dobrze, świetnie. I teraz mamy jakieś opcje. Syndicalist Scum, Control of the Kuomintang, Play as the Kuomintang. Czyli zagramy jako Kuomintang czy syndykaliści? No to chyba Kuomintang. A, czyli ja jestem syndykalistą. W takim razie, towarzyszy, przyjaciele, bracia, musimy nieść czerwoną rewolucję. Boże, ale tu są wykokszeni dowódcy. Ten ma jeszcze brilliant strategista. O Jezus. Dobra, niech nasze dywizje pokażą. Aha, no to już pokazaliśmy. Lećcie, lećcie, przyjaciele. O, jeszcze ochotnicy? Wow! Mamy radę, moi przyjaciele. U, nie udało się? Jak to? Ktoś do nas jeszcze przybył, a to mnie oczywiście bardzo cieszy. What? Dobra, no i z tego co widzę, udało się uspokoić sytuację. O Boże, ale mamy mocny przemysł. Naprawdę muszę powiedzieć, że wręcz wspaniały mamy ten przemysł. Możemy tutaj też integrować prowincje i co tu się stanie? Dostaniemy kora. Mogę zmobilizować jednostki. Wow, tutaj jest bardzo fajnie dużo eventów. Uuu, jeszcze propaganda, oczywiście. Co tu się dzieje? Aha, czyli automatycznie, okej. Dostałem jeszcze dwie dywizje milicji. Przestańcie się trenować. I co ja mam tutaj niby zrobić? Bo nie wiem. O Boże, gdybyśmy to okrążyli. O, witamy w domu, komradzi. O, proszę, jedna dywizja okrążona. Bardzo mnie to cieszy. Czajcie, że ja nie mogę jednej dywizji tutaj załatwić w pełni okrążonej, ale ja tu mogę wejść. Dlaczego moje dywizje nie zamierzają tutaj wejść na tą prowincję? Dlaczego? Co tu się dzieje? Chińczycy oddają nam wolne pole. O Boże, kolejne okrążenie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, bardzo ładnie. Powiem wam, że na razie to nawet zabawnie wygląda ta walka w Chinach. O, puste granice. <laughs> Dzień dobry. Tutaj Łukasz. Ej, udaje nam się zająć teren, tutaj udaje nam się wyparować dywizyjkę. O, proszę, jaka pustka. Patrzcie, on znowu gdzieś idzie. Nie, dla mnie to w sumie bardzo dobrze, że oni mi... <laughs> Nie, naprawdę, w sensie... Co tu się dzieje w tym Kaiserreichu? Nie, nie mów mi, że oni mają Nanjing pusty, bo się dosłownie śmiechnę. Patrzcie, zostałem okrążony prowincją od Nanjingu, ale wiecie, co jest śmieszne? Że ten Nanjing będzie zaraz pusty kompletnie. O, nie walcz. Tutaj mam jeszcze jakieś cele, mogę je robić, dostanę research sloty, jakieś faktory, tutaj decyzje do negocjacji. Dobra, patrzcie, no on wyszedł ze stolicy.
To jest zabawne, oni wyszli ze stolicy z Nanjingu i sobie zająłem ich stolicę za darmo teraz. I wchodzę do ich drugiej stolicy, okrążając dodatkowo im przy tym wojska. Dobra, jesteśmy po konferencji, trochę dostaliśmy terenów. To ja się tu boję, co się tu stanie, bo tutaj każdy kraj idzie po zjednoczenie Chin. Mam nadzieję, że mnie to ominie jakoś. Ej, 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 zrobiłem sobie cel i teraz, moi drodzy, Shanking wypowiedziało mi wojnę, a ja się przygotowałem na południe i dlaczego oni wypowiedzieli mi wojnę? Ja im nie pozwoliłem jeszcze. O, jestem... Okej, ochotników to przyjmuję z miłą chęcią. Próbujemy zrobić tutaj przebicie. I nawet to wychodzi. O Jezus, to przebicie jest dobre. Uuu, Nanjing jest otwarty. Co dosyć zabawnie wygląda ten mały Battle Royale w Chinach. To jest dosłownie Battle Royale. Nie no, powiem wam szczerze, że to nie wygląda tak źle. My nawet mamy tutaj ogromne szanse się przebić. Kurde blade, patrzcie, ja tego nie zauważyłem. A tutaj mogę okrążyć dwie dywizje. Z tym sobie nie poradzicie, to już będzie śmieszne, że tu są otwarte prowincje. Wiecie co, ja wysyłam moich ludzi do walki, niech lecą. Zobacz, patrz, ty możesz ich kompletnie odciąć, stary. Kurde, nie mam tutaj żadnych designerów, trochę smutne. No i wspaniale. Oni już nie mają zaopatrzenia, więc luz. Nie mają gdzieś stolicę na północy, więc pchnę tam paru umyślnych. Boże, jak to średniowiecznie zabrzmiało. Okay, jakaś wojenka w Chinach się zakończyła. No my tutaj aktualnie próbujemy dobić to, co im zostało. I znowu mamy kolejny kocioł, zobaczcie. Wspaniale. Boże, ty to w ogóle możesz wejść tutaj. Boże, ci się jeszcze trzymają, to jest niemożliwe. No i powiem wam, że te Chiny udało nam się jakoś naprawić jakkolwiek. Nawet fabryki wojskowe jesteśmy w stanie wybudować, naprawdę wow. No i teraz już naszego chińskiego zerga, moi drodzy, nic nie zatrzyma. Nie, no to już jest koniec. Teraz się tylko będę, kurde, męczył. Teraz się tylko będę męczył z wybiciem tych jednostek w stolicy, ale o Jezus. No mam nadzieję, że to jakoś pójdzie. O, dobra. Dobra, dobra, bezproblemowo się udaje. Jak już zaczynają grać w ping-ponga, no to już jest dobry znak. Dobra, no i powiem wam, że nawet ładnie to wygląda. Wiecie co, moje dywizje teraz szykują się na wojnę z Hunan Clique i ten Hunan Clique jest tu. I oni są we frakcji, to jest w ogóle marionetka, więc ja będę miał raczej wojnę ze wszystkimi. Tutaj się tak prowizorycznie przygotowałem. Tutaj specjalnie też wjechałem, bo ja zauważyłem, że tutaj oni są w ogóle gdzieś głęboko w Tybecie, więc wjeżdżamy im dosłownie w plecy, nie? To jest wjazd na ostro w plecy, bo wszystkie dywizje daleko. Dodamy sobie lotnictwo, proszę bardzo. Okej. I już widzę, że zaczynają wracać jakieś wymęczone jednostki z frontu, więc zamierzam z tego skorzystać po prostu na całej linii. O kurde, oni mają w Nankingu kolejną stolicę, jasny gwint. Czemu tyle dywizji jest przeznaczonych do planu południowego? Dobra, wy tylko lepiej utrzymujcie ten front, bo widzę, że tu wam nie za dobrze idzie. W tej wojnie mamy szansę skapitulować chociaż Gansu. Zobaczymy, czy się uda. Może gdybym wszedł do stolicy i gdyby oni skapitulowali, to to byłby chyba najszczęśliwszy dzień w moim życiu. To mi się bardzo podoba, powiem wam, ta kampania, naprawdę. Wystarczy tylko 3 razy rzucić myszką i <laughs> ja mam konferencję pokojową teraz. Tutaj, moi drodzy, kolejna ekspedycja zostanie wysłana na force ataku. Chociaż ja mam antery i artylerię w template'cie tej mojej najlepszej piechoty, więc oni powinni już coś przebijać. Zresztą zaraz zobaczymy.
O, dobra, moi drodzy, podziały się tu dzikie rzeczy. Qing wypowiedział mi wojnę, musiałem się wycofać z północy. Qing jest okrążony, on wszystkim wypowiedział wojnę, ale ja nie miałem sił, żeby go przebić. Tu trochę ich dopuszowałem, nawet pierwsze myśliwce zacząłem wystawiać, ale no musiałem się wycofać i tu stoi sama milicja. No i teraz wiecie co, ja bym sobie szczerze w ten Qing poszedł, bo ja tutaj naprawdę mam 10 razy lepsze wojsko od nich, ale moja siła, moi drodzy, to są jedynie badania, które staram się nadganiać jak najszybciej. No i może jak wyprodukuję 5 ekstra dywizji na ten front, to jednak im się jakoś powiedzie, no zobaczymy. Powiem tak, przyszedł government z północy, ich skapitulował, więc trochę skorzystałem. No i teraz się zajmiemy oczywiście tymi panami już doszczętnie. Dzień dobry, hello, hello, ale tu pójdzie ofensywa. Dobra, moje dziki zostały puszczone, moi drodzy. No nie powiem, Yunnan mnie trochę zadziwił, musiałem się wycofać tutaj i dopiero teraz przebijam się moimi ultra dywizjami, bo inaczej byłoby naprawdę słabo, bo byli po prostu za bardzo zastakowani w górach, więc teraz już sobie raczej zobaczcie. Już raczej bez problemów sobie tutaj wejdziemy. Teraz już powinno nam się udać, moi drodzy, bezproblemowo się rozlać. O Jezus, Production Infantry and Tower Artillery plus jeszcze Manpower. Voila. Mogę, moi drodzy, ziścić chiński sen, aż Assume National Boom, Leadership. 7 dni. Tutaj pięknie już wykańczamy, moi drodzy, kociołki, no i teraz oni już nie mają szans. Nie ma opcji, że oni to wytrzymają. Mogę też korować sobie Chiny decyzjami politycznymi. No to oczywiście korujemy, manpowera nigdy nie za mało, moi drodzy. O mój Boże, to okrążenie mi naprawdę wyszło przepięknie. Zobaczcie, cała ich armia tutaj została odcięta od stolicy. Boże, to było fantastyczne. Powiem tak, nie wiem, co się stało, siedzę sobie, przygotowywuję sobie inwazję, obstawiam sobie wszystko i z racji w pewnym momencie Japonia declarate war. Jest we frakcji z Rosją i z jakimiś tutaj swoimi marionetkami, lecz ona tych marionetek nie wzywa do wojny i nie wiem, o co tu... O, właśnie, zaczyna się. No i znowu się zaczyna, moi drodzy. O Boże, jest szansa. Jest szansa, jakbyś się tylko wstrzelił dobrze. Boże. Nie, to jest jakiś żart. Mongolia wypowiedziała mi wojnę. Znikąd, znikąd Mongolowie wypowiadają mi wojnę, mimo że nie mają ze mną żadnej realnej granicy. I uda mi się ich tutaj załatwić. Wspaniale. 99 100, dziękuję bardzo. Kurde, będę ich musiał troszkę po troszku załatwiać, a tutaj bronimy. Moje Superiority działa i wypalamy dywizję powoli, ale oni tu mają za dużo bunkrów, lol. No i poszedłem w Mass Assault i nie mogę zrobić następnej doktryny, bo mi się obniży Combat Width. No wspaniale. Nie no, zmasowane uderzenia wspaniale działają, moi drodzy. To jest naprawdę przepięknie. No jak oni z tego powodu nie będą łapać attrition, to ja już nie wiem, co ich pokona. Hongkong się trzyma, Hongkong... O, tutaj nawet atakujemy. <laughs> Świetnie, moi drodzy, tu już jest ping-pong, więc wiecie co? Coraz lepiej nam idzie w tym Szanghaju, coraz mniej japońskich dywizji tu jest, my cały czas naprawdę pchamy i pchamy i pchamy. Coraz słabsze nasze dywizje, tutaj powietrze robi bardzo dużo. Co się dzieje? Empire of Japan has joined Soviet Republic of Enemy in Soviet-Russian War. Soviet Russia declared war. LOL, Sowieci deklarują wojenkę, no to gościu, non-aggression pact oczywiście. Sowiecie, ja, twój kumpel, od zawsze na zawsze, pamiętaj. Z racji tego, że Japończycy desantują mi się w kółko w te same prowincje, postanowiłem ruszyć po prostu na północ pełną parą i mogę teraz utworzyć chiński Front zjednoczony w 40 dni. Fakt, że będę miał front z Mongolią, ale sądzę, że sobie jakoś poradzę. I interwencji boskiej, żebym wygrał tą wojnę dosłownie. Hop, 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 no wchodź tu, proszę cię, nie laguj. Dobra, i co teraz? O Boże, oni mają w Tarumanie. Dobra, będę mógł wystawić dodatkowe 19 dywizji, to zaraz zajmiemy drugą stolicę. Dobra, moi drodzy, tutaj leci aktualnie Force Attack i moje samoloty, no i modlimy się, żeby zrobić gdziekolwiek breakthrough. O Boże, bo wy macie po dwie dywizje na kratkę, ja myślałem, że tu jest po 30, no to... Dobra, jakoś powolutku, bo powolutku, ale się przedzieramy, więc teraz musimy rozesłać moje dywizje na każdą możliwą prowincję. Okej. Boże, gdybyś tylko przestał robić pokaz slajdów i przejdziemy przez te rzeczki, to będzie dobrze. Boże, tylko wbiec do tej stolicy i oni kapitulują i wreszcie kończy się mój koszmar. Jest, mamy Harbin i co teraz? Do Boże, nareszcie. Dobra, moje dywizje muszą jak najszybciej przekroczyć te rzeki. Boże, moi drodzy, to jest jeszcze do ugrania. Ja w to naprawdę nie wierzę, że to jest do ugrania, nie? No i moi drodzy, wjeżdżamy w Koreę teraz. Tutaj się robi problem u ruskich trochę, ale musimy zniwelować, troszeczkę zmniejszyć front musimy. Jest, moi drodzy, jest przełamanką, tylko czy wy dacie radę tu wejść? Oto jest pytanie, mam nadzieję, że tak. Najważniejsze to zająć port w Busanie i oni wtedy nie mają kompletnie zaopatrzenia, więc mam nadzieję, że te 19 dywizji da sobie tutaj radę. The Fading Sun, after the utter defeat of the Japan. Okej, tutaj zaakceptujemy pokój. Dobrze, zaakceptujmy pokój. Zaakceptujmy pokój, wzmocnijmy się i... Okej, a peace deal has been signed. Okej, świetnie, Collapse of the Japanese, we fought well and nothing less. Dostaliśmy terytoria, estate'y przechodzą teraz do mnie. Mamy peace'a z Japonią, mamy peace'a z Rosją, jesteśmy tylko w stanie wojny z Mongolią. Boże, to jest przepiękne. No ja na razie puszuję Mongolię i tylko integruję te tereny za siłę polityczną i to jest praktycznie wszystko. Może jak to zintegruję, to się uda. Dobrze, moi drodzy, udało mi się zrobić cel na Tybet. Udało mi się też zrobić Republic of China i teraz mamy zrobiony cel, żeby integrować sobie Chiny. Niech będą dwa niepodległe, jako moje marionetki i Butan. I wiecie co? I to szczerze otworzyłoby mi drogę tutaj do Indii i sądzę, że jak Indie mają wojnę z całym światem, to ja bym bez problemu tutaj wjechał od tyłu i po prostu zrobił sieczkę. Tak samo z tym Kunan Kanat. Ale sądzę, że to by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić polubienia i widzimy się w następnym odcinku.